Witam Państwa bardzo serdecznie. Moim i Państwa gościem w Tygodniu Pacjenckim, kiedy rozmawiamy na temat raka piersi i raka prostaty, jest dr Jakub Żołnierek z Narodowego Instytutu Onkologii imienia Marii Skłodowskiej-Curie, Państwowy Instytut Badawczy. Witam serdecznie, panie doktorze.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Chciałabym z panem doktorem porozmawiać na temat sytuacji pacjentów z rakiem prostaty. Jak przebiegało leczenie tej grupy pacjentów w najtrudniejszym czasie epidemii i czy ta sytuacja już się poprawiła?
W sytuacji specyficznie dotyczącej leczenia chorych z rakiem gruczołu krokowego, rakiem prostaty, mieliśmy dosyć w cudzysłowie komfortową sytuację z tego względu, że znakomita większość pacjentów leczonych leczona jest hormonalnie. Jest to o tyle wygodne dla nas postępowanie, ponieważ prowadzone jest ono w postaci zastrzyków podawanych zwykle w odstępach 3 bądź 6-miesięcznych, co czyni wizyty koniecznymi tylko i wyłącznie w tych momentach czasowych, a więc w dosyć dużym rozstrzale czasowym, w dużej odległości czasowej. Niemniej oczywiście nie wszyscy pacjenci z tą chorobą mogą być prowadzeni tylko i wyłącznie leczeni hormonalnie. Pacjenci otrzymujący chemioterapię musieli mieć delikatnie zmodyfikowane podawanie leków, schematy z wlewami chemioterapii co tydzień, co 2 tygodnie rozrzedzaliśmy do standardowego dawkowania co 3 tygodnie. Niemniej odraczając kwalifikację nowych pacjentów do chemioterapii na moment korzystniejszej sytuacji epidemiologicznej. Z kolei chorzy leczeni w ramach tzw. programów lekowych nowoczesnymi, kosztownymi lekami hormonalnymi, gdzie NFZ, ministerstwo zwykle oczekuje wizyt nie rzadziej niż raz na miesiąc, mogli w wyjątkowych sytuacjach otrzymywać zapas leku na okres dłuższy i odwiedzać ośrodek rzadziej niż to standardowo się odbywało. Oczywiście my nie przeceniamy i mamy pewien dystans do środków ostrożności, które sytuacja czy decyzje polityczne, decyzje administracyjne wymuszają. Niemniej mamy świadomość również tego, że populacja pacjentów chorych z rakiem gruczołu krokowego, zwykle mężczyzn w wieku dojrzałym bądź starszym, to populacja ryzyka. Wobec powyższego rzeczywiście zmniejszanie częstości wizyt chorych w ośrodku jest postępowaniem jak najbardziej wskazanym i zwiększającym bezpieczeństwo prowadzenia terapii i ograniczenie tych wizyt tylko i wyłącznie do sytuacji, kiedy mają przyjść, oddać krew na badania laboratoryjne, które zlecamy, względnie wykonać badania obrazowe w ramach kontroli w trakcie terapii, a następnie na przykład przyjść po przyjęcie zastrzyku hormonalnego, o którym wspominałem, czy też wlewów chemioterapii, ograniczyć do minimum, tak by to narażenie rzeczywiście było jak najmniejsze. Część porad, które można było zorganizować zdalnie, realizowane było w trybie teleporad, a więc telefonu do pacjenta w wyznaczonym dniu, omówienie wyników badań laboratoryjnych czy obrazowych, które mieliśmy dostępne w systemie, ustalenia dalszego postępowania, wydania recepty elektronicznej, co jest już w większości ośrodków możliwe i rzeczywiście jest to dobre, praktyczne rozwiązanie, które ułatwia nam sprawowanie opieki nad pacjentem i pacjentowi realizację terapii. Wobec powyższego te modyfikacje wymuszone przez sytuację w moim odczuciu, i taką mam nadzieję, tylko nieznacznie utrudniły funkcjonowanie w pewnych aspektach tej opieki. Natomiast generalnie bilans wydaje mi się być dodatnim w tej sytuacji. A co należy podkreślić, to to, iż ta sytuacja się normalizuje, zagrożenie epidemiologiczne jest nieco mniejsze. Czujność oczywiście pozostaje, ale powoli wracamy do normalnego funkcjonowania.
Czy w związku z tym, że zagrożenie epidemiologiczne staje się mniejsze, zauważył pan doktor, że zwiększa się ilość pacjentów odwiedzających swoich lekarzy i przyjmujących dalsze leczenie? Czy pacjenci czują się w związku z tym bezpieczniej już na tym etapie epidemii, czy jeszcze wyczuwa się wśród nich strach?
Takie mam odczucie. W zasadzie już od paru, jeśli nie kilku tygodni, liczba odwiedzających poradnie fizycznie osób stawiających się na wizyty w ośrodku wraca do normy i do tego stanu sprzed epidemii. Oczywiście zachowane są środki ostrożności, a więc pewna taka w cudzysłowie selekcja wstępu chorych do fizycznie pomieszczeń poradni, a więc pomiar temperatury, ankieta, w której pacjent określa to, czy miał kontakt z osobami, które zdradzały objawy infekcji bądź mają udokumentowaną, zweryfikowaną infekcję koronawirusem, czy wyjeżdżali za granicę w tereny zagrożone epidemiologicznie. Oczywiście do poczekalni zapraszani są pacjenci w mniejszej liczbie, zachowany jest dystans między oczekującymi na wizytę. Apelujemy o to, aby stawiać się do poradni w konkretne, wyznaczone planem godziny, tak aby ten okres oczekiwania w miejscu był jak najkrótszy. No i tylko w wyjątkowych sytuacjach, tam gdzie jest to konieczne bądź wskazane, zapraszamy pacjenta w towarzystwie członków rodziny, zwykle jednej osoby, a już nie kilku, tak jak to czasem bywało, tak by to zagrożenie nadal minimalizować. Poważnie traktujemy bezpieczeństwo chorych z grup ryzyka.
Koronawirus dla pacjentów wiąże się również z przesunięciem w czasie ogłoszenia list refundacyjnych. Proszę powiedzieć, na jakie leki czekają pacjenci z rakiem prostaty?
Obszar onkologii to obszar bardzo intensywnych badań klinicznych i testowania, potem wprowadzania do praktyki klinicznej po rejestracji coraz to nowszych, w naszym odczuciu doskonalszych przez wyższą skuteczność, mniejszą toksyczność leków. Są one niestety również terapiami coraz droższymi, to należy podkreślić, i wymagają poważnych decyzji w kontekście budżetu, jakim dysponuje ministerstwo czy Narodowy Fundusz Zdrowia, planowania tych wydatków, szacowania zapotrzebowania i zabezpieczenia odpowiednich środków. Te ograniczenia, które należałoby wymienić, dotyczą tych kosztownych terapii, które są finansowane we wspomnianych przeze mnie wcześniej tak zwanych programach lekowych, a więc procedurach finansowania drogich leków w ramach bardzo usystematyzowanego programu, który listuje kryteria kwalifikacji do leczenia, wymienia kryteria dyskwalifikacji, określa sposób prowadzenia terapii, monitorowania bezpieczeństwa i skuteczności leczenia. W kolejce czekają nowe leki, które wymagają decyzji, o których wspomniałem, włączenia do programów lekowych, a więc ustalenia warunków refundowania tychże. I są to leki, które Mogą być stosowane również w raku gruczołu krokowego, aczkolwiek problem jest oczywiście dużo szerszy, bowiem tych wskazań rejestracji nowych leków, pojawiania się nowych, udokumentowanych, skutecznych efektów terapii w ramach badań klinicznych jest coraz więcej. Więc rak gruczołu krokowego jest jednym z przykładów, nieodosobnionym i rzeczywiście to oczekiwanie nadal trwa, bowiem wydaje się, że część decyzji została zawieszona, odroczona w czasie, a na te decyzje my, oczywiście pacjenci, z niecierpliwością czekamy.
Rozmawiamy dzisiaj na temat wsparcia, jakie może otrzymać pacjent z chorobą nowotworową od osób bliskich. Mówimy o tym, jakie wsparcie otrzymuje kobieta z rakiem piersi od swojego partnera na przykład. I chciałabym też zapytać pana doktora, jak ważne jest, jaką rolę w procesie leczenia w ogóle odgrywa rodzina, druga osoba bliska, jeśli chodzi o pacjenta z rakiem prostaty.
No to jest dosyć specyficzna sytuacja i w moim odczuciu ta obecność osoby towarzyszącej, członka rodziny, małżonki zwykle jest bardzo istotna. Mówimy o populacji mężczyzn w wieku poważnym, w wieku dojrzałym bądź osobach starszych. To wpisuje się w pewien taki model społeczny mężczyzny, a więc człowieka, który nie użala się nad swoim losem, jest twardy, nie poddaje się objawom, dolegliwościom, nie skarży się, rzadko o nich wspomina czy rozmawia, a już niestety też rzadko szuka pomocy, którą postrzega jako oznakę słabości. Z drugiej strony mężczyzna funkcjonujący w związku partnerskim również ma swoje w jego odczuciu obowiązki, powinności i też tutaj niechętnie zwraca uwagę na to, co jemu dokucza, na objawy, które powinny zwrócić uwagę i powinny alarmować. Wobec powyższego to często panie, partnerki, żony mężczyzn, którzy w efekcie mają rozpoznanie choroby nowotworowej, w szczególności raka prostaty, są osobami, które inicjują ten cały proces poszukiwania pomocy, towarzyszą mężczyźnie w trakcie wizyt lekarskich. To one w części lekarzowi przekazują informacje dotyczące tego, jak sytuacja rozwijała się w czasie i jak wygląda de facto teraz, bowiem mężczyzna o tym, tak jak wspomniałem, niechętnie rozmawia. A więc tutaj rzeczywiście ta rola jest ogromna i my cieszymy się również z tego wsparcia obserwowanego dla pacjentów, ale i też Bez wątpienia doceniamy wagę informacji przekazywanych przez panie towarzyszące pacjentowi w poradni onkologicznej z rozpoznaniem raka prostaty, jeśli chodzi o możliwość pozyskania tej wiedzy i planowania dalszego postępowania. To bardzo istotne, bowiem to znakomicie poszerza nasz obraz sytuacji, klaruje pewne kwestie, pozwala nam dopasować postępowanie w sposób bardziej optymalny do danej sytuacji klinicznej, co w moim odczuciu ma duży wpływ na efekty końcowe i na funkcjonowanie pacjenta z chorobą zwykle przewlekłą. To jest proces trwający zwykle wiele lat, wobec powyższego ta współpraca pacjenta z lekarzem z jednej strony, ale również jego funkcjonowanie z chorobą w domu, w społeczeństwie jest bardzo istotne i ważne, aby chorzy rozumieli również te kwestie i nie bali się szukać pomocy, nie wstydzili się mówić o swoich dolegliwościach, bo powinni to postrzegać raczej w kontekście informacji nam niezbędnych do planowania postępowania, a nie skarżenia się i użalania nad swoim losem.
Być może przed nami druga fala koronawirusa, nie mamy co do tego pewności, ale po tych dotychczasowych doświadczeniach możemy próbować przygotować się na nią. Chciałam zapytać, panie doktorze, czy ma pan jakieś rady dla pacjentów onkologicznych, dla osób z rakiem prostaty, jak powinni postępować w tym okresie jesiennym, jak powinna wyglądać opieka po epidemii?
Tak jak wspomniałem, mówimy o grupie mężczyzn starszych, a już z rozpoznaną chorobą nowotworową, więc należy domniemywać, że są to osoby, u których rzeczywiście ta odporność szeroko pojęta, a więc również i ich odporność względem infekcji wirusowych jest obniżona, a podatność na zakażenia niestety większa. Wobec powyższego rzeczywiście w tym okresie, sezonie infekcyjnym jesiennym, a jeszcze biorąc pod uwagę perspektywę ewentualnego nawrotu pandemii, czy pojawienia się kolejnej fali zakażeń, należy zwrócić uwagę na te ogłaszane w środkach masowego przekazu, przekazywane również bezpośrednio w placówkach zdrowia wskazówki dotyczące postępowania, więc unikania kontaktu z osobami postronnymi, zachowania środków ochrony osobistej, maseczek, rękawiczek, środków dezynfekujących dłonie, częstego mycia dłoni, niebagatelizowania objawów infekcji, informowania chociażby też w ramach teleporad lekarza rodzinnego czy nas tutaj w poradni o sytuacji.
Tak jak wspomniałem, musimy pamiętać o tym, że są to grupa osób szczególnie narażonych i ta dbałość o zachowanie tych środków ostrożności powinna być zachowana. Pamiętajmy również o wspomnianej teleporadzie jako formie wizyty, wymiany informacji, otrzymania zaleceń, otrzymania recepty na kontynuację terapii. Oczywiście, tak jak wspomniałem, wizyty w ośrodku będą musiały być z rzadka, mam nadzieję, ale jednak realizowane fizycznie, czy to w gabinecie zabiegowym, czy w pracowni diagnostycznej. Niemniej ograniczajmy to narażenie, liczbę tych wizyt, czas trwania tych wizyt do minimum. Pozostawajmy w kontakcie, zachowajmy zdrowy rozsądek.
Bardzo dziękuję, panie doktorze, za tę rozmowę. Moim i państwa gościem był <clears throat> dr Jakub Żołnierek z Narodowego Instytutu Onkologii imienia Marii Skłodowskiej-Curie, Państwowy Instytut Badawczy. Bardzo dziękuję.
Uprzejmie dziękuję.